Witam serdecznie. Dawno mnie nie było na kanale, ale tak naprawdę no nie było tutaj co nagrywać bardzo. Pogoda nie sprzyjała. W końcu dzisiaj się doczekałem i ja. Piękne obloty, jest piątek, godzina 12 w południe. Temperatura około 10 stopni. Ta temperatura ma potem jeszcze trochę urosnąć, tam koło godziny 14 ma być 13 stopni. No i co, jest tyle tematów do omówienia, że nie wiem, od czego zacząć. No chyba pierwszy temat to jest wiadomo, to są protesty rolników w całej Polsce. Oczywiście my pszczelarze dołączamy się do tych protestów. Dosyć tego importu miodu z Ukrainy, bo po prostu no, ostatnio byłem w markecie, patrzyłem, no to 70-80 miodów, które są sprzedawane w dużych marketach, to są miody spoza Unii Europejskiej. Jak wiadomo, spoza Unii, no to wiadomo, że to jest albo to są albo Chiny, albo Ukraina. Stał przy mnie jakiś tam pan, już miał miód w ręku. No i akurat miałem ja słoik w tym samym czasie w ręku. No i czytam na głos, że miód spoza Unii Europejskiej to pewnie Ukraina. On tak od razu spojrzał się na mnie, odłożył ten miód, zaczął czytać następny. I tak spoza Unii, spoza Unii przebierał te miody, w końcu znalazł jakiś tam, który był z napisem produkt polski. Kolejny temat. Udało mi się w końcu przenieść tą pasiekę. Wcześniej ule stały tam, gdzie auto. Pewnie ci, co oglądają moje filmy, śledzą, wiedzą, że tutaj no, ogrodziłem tą pasiekę takim zabezpieczeniem przed dzikami, które one mi tutaj w czasie zimy ryły. No, tak wyglądają. Jeszcze przejdziemy tam w róg tego ogrodzenia, pokażę wam, jak one już zaczęły mi tutaj pod siatkę podchodzić. No i tutaj, no nie wiem, no jakbym nie zabezpieczył tego, pewnie bym miał pod ulami poryte. A jak wiadomo, no dzik to jest stworzenie takie, że jak już zacznie, to nie skończy. No tutaj proszę zobaczyć, jak mi zaczęły ryć. Obleciałem to miejsce parę razy z drona, także no widzę, że tutaj takie połacie tego zrytego tutaj już jakoś rzuciłem im, ale pewnie nic to nie da. Rozmawiałem z kolegą, to mówił, żeby tutaj jakiś drut taki wokół tej zagrody zrobić. No to by był temat z dzikami. Kolejny temat, może tutaj wam pokażę taką jedną z silniejszych rodzin. Sprowadziłem w zeszłym roku matkę reproduktorkę, krainkę.
Pokażę Wam, może odłożę kamerę, bo tak to się jedną ręką chyba nie uda. Proszę zobaczyć, krainka. Będę miał gdzieś pewnie z początkiem maja już będę odciągał matki. Czy matki to będę wcześniej już rozpoczynał hodowlę. Tutaj jakaś osa jeszcze z tamtego roku, jakiś propolis. Będę wychowywał matki w tym roku, także zapraszam. Początek maja myślę, że będą już nieunasienione, dostępne, a gdzieś tak w połowie po 15 maja będą już matki unasienione. Także no jeżeli chcecie mieć zimowlę na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Z 9 ramek. Zobaczymy jeszcze tutaj troszkę im. Proszę zobaczyć. Piękna, ciemna pszczoła. Krainka. Dobra, to by było na tyle. Co jeszcze? Dobra, niech tutaj sobie to zaraz im to zamknę, bo jedną ręką tego nie zrobię. Zostało mi tutaj do wymiany jeszcze 5 dennic chyba w tamtych pierwszych ulach. Muszę je poczyścić, po tego przywiozłem zapasowe takie na wymianę, żeby od razu im to podmieniać. Dla osób, które nie wiedzą, które zaczynają, nie wiedzą, o co chodzi. Ten biały baton to jest ciasto cukrowe i powiem Wam, no tutaj to ciasto podkładałem chyba 2 tygodnie temu. No i tak byłem parę razy na szybko tutaj zobaczyć, to w ogóle nie były zainteresowane tym ciastem. Natomiast no dzisiaj jak te obloty się zaczęły, takie dość intensywne, jak temperatura podskoczyła, to widzę, że tutaj to ciasto cukrowe dopiero dzisiaj one zaczęły tutaj to jeść. Także prawdopodobnie pokarm, może być możliwość, że pokarm się kończy, a druga sprawa, mogły po prostu dzisiaj się trochę rozluźnić z kłębu i stwierdziły, że jak coś leży do jedzenia, to sobie poskubią. Proszę zobaczyć. Dobra, to trzeba im zamknąć. Pszczoła krainka, matka reproduktorka z tamtego roku, także w tym roku będą pewnie fajne mateczki. Ktoś tam sobie zamówi i doprowadzi podkładzik tam dwuramkowy, zacznie sobie w maju go rozwijać. No na pewno do zimowli takie 9 ramek na czarno, tak jak tutaj będzie obsiadywane. Dobra, odłożę kamerę, pójdziemy dalej.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj ule, te drewniane, to są to ule mojej produkcji. Wszystkie pszczoły przezimowały, także w tych ulach, także zimowla można powiedzieć 100%, jeżeli chodzi o te ule. No kurde, znowu bym chciał wam pokazać, ale znowu muszę chyba kamerę odłożyć, żeby może zajrzymy sobie do tego pierwszego. Pokażę wam. Tutaj oczywiście te pszczoły słabo latają, bo wylotki w tych ulach no, są skierowane no, tyłem do słońca. Także jeszcze tak bardzo słońce na nie nie świeci, nie nagrzewa, ale zobaczcie tutaj w tych na przykład ulach, gdzie jest słońce, można powiedzieć od 9 rano już tutaj słońce było. Tutaj już pełno obloty, ładne obloty, natomiast no tutaj jeszcze tak sobie, bo słońce nie świeci, o tutaj coś ruszyło. Ale dobra, wróćmy do tego pierwszego ula, pokażę wam, co w tym pierwszym ulu. I można powiedzieć, będzie to ul taki, no, że zawsze będziemy do niego na filmie zaglądać, bo do tamtej reproduktorki to jak będę musiał larwy przekładać, to może też odłożę kamerę, zaraz się widzimy. Dobra, już jestem z powrotem z kamerą. Tutaj mam pszczołę Buckfast B72 bodajże lub B73. Jest to całkowicie inna pszczoła niż ta poprzednia. Jest to taka bardziej pomarańczowa. A jaka to rasa, musiałbym dokładnie w notatkach zajrzeć zaraz, momencik, zobaczę, to się nagrywa, nagrywa się. Także o, tak to wygląda. Pszczoły ładna przezimowały, ładna zimowla. Dobra, odłożę kamerę. Kolejna matka reproduktorka, tym razem celka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zimowla na 8 ramkach. No tutaj podobna sytuacja jak w tym pierwszym ulu. Zaczęły już pobierać tutaj to ciasto cukrowe, więc wygląda na to, że pokarmu w ulu może być mało lub niewystarczająco, więc one się wspomagają tym ciastem. A że potrzebuję tutaj od tych reproduktorek sporo pszczół, sporo larw, więc potrzebuję żeby one się podkarmiały.
Dobra, zamykam i lecimy dalej. Szaleństwo po prostu. Przez rękawiczkę nawet czuć, jak tutaj ciepło bije, więc na pewno już matka czerwi. Dobra, zamykam, bo tutaj coś się pszczoły niepokoją. Żeby temu zapobiec, to nie ma co ich denerwować. O, tutaj jakieś ciasto się zapadło. Dobra, odkładam kamerę i się widzimy niebawem. Dobra, idziemy tutaj może jeszcze do tych drewnianych. Zobaczymy, co w tych drewnianych się dzieje, bo są to ule. Tak jak wspominałem wcześniej, mojej budowy sam je robiłem. Pszczoły przezimowały, w tym się coś zaczyna mocniej, więcej dziać. Zobaczymy sobie o tego, obejrzymy. Tylko znowu muszę kamerę odłożyć, bo jedną ręką niestety te daszki są tak zrobione, że one są ciężko. Jakiś SMS mi przyszedł. O, dzisiaj paczka dojdzie, super. Dobra, to widzimy się zaraz. I co, kolejna rodzinka. Tutaj mamy odkładzik z maja zeszłego roku. I tak jak mówiłem wcześniej, jak ktoś śledzi moje filmy, to wie, że w tamtym roku nie jeździłem na rzepak. Niektórzy jechali na rzepak, natomiast no ja robiłem odkłady, żeby jak najwięcej pszczoły na zimę, jak największą po prostu ilość odkładów zrobić. Tutaj mi się coś zaczynają wychodzić, trochę mnie to denerwuje. No musiał iść po zmiotkę, żeby one... Albo dobra, może inaczej zrobimy. Wezmę tutaj, podłożę kamerę, zaraz się widzimy. Także tak to wygląda. Musiałem dać ten pierścień dystansowy. No i tutaj podobna sytuacja. No, zrobiło się cieplej, dopiero tutaj widzę, że zaczęły to ciasto pobierać. Wcześniej w ogóle nie były zainteresowane. Dobra, nie będziemy ich tutaj denerwować. A od razu mówię, w tych ulach drewnianych, jak żebyście nie chcieli, aby kurde tutaj przy... Dobra. Nie wiem, muszę to poprawić. Dobra, bo tutaj się pszczoły przycisnęły, muszę to... I tak to dzisiaj wygląda, jeżeli chodzi o pasiekę. Kolejnym takim tematem to już tak na koniec można powiedzieć, no bo tutaj mam trochę pracy, nie będę tej kamery używał, bo nie mam statywu, żeby postawić, a jedną ręką trzymać i jedną ręką manewrować. To wiadomo, to nie jest robota. Już tak na koniec można powiedzieć bonusowo, to jechałem ostatnio na pasiekę i Stał przy drodze łoś. No i tak miałem akurat drona przy sobie, więc stwierdziłem, że oblecę, podlecę tego drona, tego łosia i spróbuję zrobić jakieś fajne ujęcia. No i tak udało mi się w sumie na parę metrów od niego podlecieć, ale no on tak jak gdyby trochę się spłoszył. Po czym wszedł za taki zagajnik i tam się okazało, że stoją jeszcze dwa kolejne łosie, więc tutaj zaraz wam na koniec wrzucę, jak to wszystko wyglądało z perspektywy właśnie lotu dronem. W sumie nie spodziewałem się, że takie coś mnie tam napotka, bo w życiu bym nie przypuszczał, że w tej okolicy będą łosie. Chociaż no tak naprawdę nie wiadomo, gdzie się można ich spodziewać, więc już wiem, że przez takie lasy, jadąc przez las, to nie ma co szaleć, że taki łoś jak wyskoczy, no to kurde, no szkoda, szkoda łosia i szkoda samochodu i potem tego wszystkiego, co związanego z załatwianiem spraw po takim wypadku. A jak wiadomo, teraz łosie migrują, że no tak nie wiadomo, gdzie się ich spodziewać. Jak stoję tutaj jeszcze i patrzę, to coraz więcej pszczół ma na odnóżach ten pyłek, więc tutaj gdzieś te pierwsze jak poleciały gdzieś rano pościągać, znalazły, to już poinformowały te znajdujące się pszczoły w ulu, więc te już kolejne latają, coraz więcej, coraz więcej tego pyłku. Tutaj już widzę, że one noszą. No tutaj głównie jeszcze na tym, bo mi kamera, się przyglądam, patrzę co tutaj, ale dobra, biorę się za robotę, bo to czas leci, także mam nadzieję widzimy się tego 27 we wtorek na strajku rolników w Warszawie. Ja będę na pewno, jeżeli zobaczycie grupkę pszczelarzy w strojach pszczelarskich, może niekoniecznie w kapeluszach na głowie, ale jak będziemy stali, no to zapraszam do rozmów, pogadamy, może coś zrobimy wspólnego w tej sprawie, bo powiem wam szczerze, tak jak twierdziłem na początku, tak twierdzę i teraz, że Polski Związek Pszczelarski jako organizacja jest to dla mnie sprawa do rozwiązania, a w szczególności rozwiązałbym tutaj zarząd, który po prostu nie wiem, czy przez swoje, tak jak, że tak powiem, zasiedzenie na stołkach, no brzydko mówiąc, gówno robi w tym temacie, żeby wspomóc tych polskich pszczelarzy, a może zahamować ten import miodu z Ukrainy do Polski. No jeżeli ostatnimi czasy rolnicy zaczęli strajkować, pszczelarze tam widzę się do nich dołączają, to dopiero teraz Polski Związek Pszczelarski podjął jakieś tam działania, jakieś kroki, coś tam wrzucali na stronę, że oni wysłali pismo do ministra rolnictwa i czekają na odpowiedź. No słuchajcie, no na taką odpowiedź, no to moim zdaniem oni sobie mogą czekać i do lata, kiedy pszczelarze wyjdą w pasieki, nie będą mieli czasu się tym zająć. Tutaj trzeba moim zdaniem kogoś konkretnego, kto po prostu no pojedzie, zacznie gadać, a nie tacy, że tak powiem, stare pryki siedzą w tym zarządzie i gówno robią, że po prostu no co oni robią. Nawet dotacje dla pszczelarzy już idą przez Agencję Restrukturyzacji, Modernizacji Rolnictwa, więc no dla mnie albo ta organizacja jest do rozwiązania, albo po prostu wymienić zarząd na kogoś młodszego, kto się tym zajmie konkretnie, bo naprawdę no takie ruchy ze strony tych władz, który reprezentuje nas pszczelarzy, no to po prostu jest no śmiech na sali. Dobra, nie, biorę się za robotę. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się na protestach. Także cóż, do następnego. Pozdrawiam. Pszczelarz Kris, pasieka wędrowna. Na razie. O, zobaczcie, <clears throat> zobaczcie na przykład w tej rodzinie, jak tu przyjechałem, widziałem pierwsze pszczoły, które przynosiły pyłek. No i minęło tutaj jakieś półtorej godziny, jak jestem, i zobaczcie, ile jest na odnóżach żółtego pyłku, ile przynoszą pszczoły. Także no tak jak mówiłem wcześniej, jak jedna pszczoła poleci, znajdzie jakiś tam pożytek, no to zatańczy, po tańcem poinformuje inne pszczoły na plastrach, w którym kierunku mają lecieć. No i zobaczcie, co się dzieje. No tutaj pszczoła wraca z pyłkiem, jedna za drugą przynoszą prawdopodobnie no ten z leszczyny, no bo teraz leszczyna obficie pyłkuje. Ja tutaj mam taką w okolicy, jeździłem wcześniej autem, widziałem, że tej leszczyny gdzieś tam w promieniu 800 metrów jest sporo, więc no podejrzewam, że to jest leszczyna, ale też mogą być krokusy, bo one jakoś teraz już startują. Także tak to wygląda.